Tuba Marek gości panią Agnieszkę Różyńską, przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury i Sportu. Pani Agnieszko, bierze pani udział w dzisiejszej akcji czytania. Co pani sądzi o tej, o tym wydarzeniu?
To jest świetna akcja, która została zapoczątkowana kilka lat temu przez prezydenta Bronisława Komorowskiego i jest kontynuowana również przez obecnego prezydenta pana Andrzeja Dudę. Uważam, że akcja bardzo dobra, ponieważ promująca czytelnictwo w naszym kraju. Wiemy, jak teraz trudno zachęcić, zwłaszcza młodzież, do czytania. Dlatego takie akcje, uważam, są bardzo potrzebne, bardzo pożyteczne, ponieważ jeżeli nie będziemy czytać, to niestety, ale nie będziemy ludźmi mądrymi, wykształconymi. I czytanie jest bardzo ważne i ubolewam nad tym, że czytamy coraz mniej. Ubolewam nad tym, że nie czyta młodzież, nie czytają dzieci. Ale żeby młodzież i dzieci mogły czytać, to muszą widzieć yy, takie autorytety, muszą widzieć przykłady w swoich domach. Więc jeśli my dorośli będziemy czytać, to pokażemy młodym ludziom, że czytanie jest rzeczą piękną. Poza tym książki zawsze były bardzo cenne dla ludzi, dla ludzi kultury, dla ludzi, którzy chcieli te książki mieć. I wydaje mi się, że taki kult książki, który dzięki takim akcjom jest, powinien być kontynuowany. Bo niestety przy zalewie dzisiejszych różnego rodzaju mediów, przy zalewie techniki, książka odchodzi trochę w zapomnienie, a szkoda, bo to bardzo przyjemna sprawa, kiedy możemy wziąć książkę do ręki, możemy poczuć zapach papieru, możemy przekładać szeleszczące kartki.
Dla mnie zawsze była to wielka przyjemność. Mam nadzieję, że również i dla innych.
Tu nasuwa się, Pani Agnieszko, kolejne pytanie. Szeleszczące kartki. Coraz więcej młodzież czyta, dużo czyta, ale nazwijmy to papki czy bełkotu internetowego. Książkę tradycyjną, papierową zastępuje książka elektroniczna. Zadam prowokujące pytanie. Jak Pani myśli, czy te e-booki, książki elektroniczne zabiją książki papierowe? Czy książka papierowa stanie się dobrem drogim i małego znaczenia?
Ech, no cóż, no niestety wydaje mi się, że jednak technika poszła tak bardzo do przodu i nasze społeczeństwo, młode zwłaszcza społeczeństwo, jest już tak bardzo przyzwyczajone do wszelkiego rodzaju urządzeń, że no obawiam się niestety, że książka coraz bardziej będzie spychana na coraz dalszy plan, że zastąpią ją e-booki.
Przepraszam, przerwę, ale będzie spychana, to znaczy e, odchodzi w niebyt, czy stanie się e, elitarna?
Myślę, że stanie się swego rodzaju ekskluzywnym towarem. I myślę, że z czasem posiadacze książek to, to będą pasjonaci, to będą ludzie, którzy będą się tym interesowali w sposób szczególny, którzy będą te książki zbierali, którzy będą je kolekcjonowali i będą traktowali jako szczególne dobro.
Pani Agnieszko, mówiła Pani też, że podniosła ważną kwestię. Pierwszy kontakt z książką młodego człowieka, czy właściwie dziecka, to rodzice, którzy czytają bajki. Czy myśli może Pani o jakiejś akcji czytania w takim razie bajek?
To jest bardzo ciekawy pomysł. Kilka lat temu była już taka akcja w naszym mieście, kiedy ludzie kultury, ludzie polityki czytali książki dzieciom. To była taka akcja Cała Polska czytać dzieciom i my również braliśmy w niej udział. I myślę, że ona cieszyła się do, dużym odzewem. Jeśli będzie taka chęć wśród osób, które by chciały taką akcję zorganizować, to myślę, że to jest bardzo dobry pomysł czytania bajek dzieciom. Pokazywanie dzieciom pięknego świata, który z kart książek gdzieś tam do nas dociera. I myślę, że najważniejsze jest właśnie to, aby wśród młodych ludzi zaszczepić tę chęć czytania, bo każdy młody człowiek, który będzie miał zaszczepioną taką chęć w domu, potem jako dorosły będzie chętnie sięgał po różnego rodzaju piękne książki.
Ja przypomnę tylko, że Tuba Marek zainicjowała już taką akcję. Pierwsza bajka w Tubie Marek została przeczytana. Może w takim razie jest szansa, że wspólnie z Urzędem Miasta, czy też z Radą Miasta wspólnie zaczniemy czytać dzieciom.
Bardzo chętnie. Mam kilka ulubionych bajek, które bardzo chętnie przeczytałabym młodym mieszkańcom nie tylko naszego miasta, ponieważ internet to jednak świat w pigułce, więc bardzo chętnie się do takiej akcji przyłączę. Jeśli tylko jest taka wola i chęć, to ja już się zgłaszam.
Dziękujemy bardzo. Życzymy w takim razie wszystkiego najlepszego i rozumiem, że czujemy się zaproszeni na kolejną akcję za rok albo szybciej.
Oczywiście zapraszam z największą przyjemnością.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję ślicznie.